Cześć wszystkim, witam Was na kanale Betony T dwadzieścia dziewięć. Słuchajcie, chcę Was zaprosić na króciutki filmik mój, gdzie tutaj opowiem o materiale, który się już zbliża. Jestem w trakcie zbierania wszystkich szczegółów, które mogę ująć w następnym filmie. Skupię się tam na działalności Mada Global, skupię się bardziej na tym, jak to wygląda wewnątrz naszego klubu, bo wygląda to różnie. I nie chodzi mi teraz tylko i wyłącznie o wyniki, o wyniki e, piłkarzy na boisku, o tym też pogadamy. Myślę, że już chyba to zrobimy sobie w osobnym odcinku, może jakiegoś live'a z tym, przegadamy, jak to wszystko wygląda. Obecnie wolałbym się skupić na to, na tym, jak to wygląda, na to, co każdy z nas może po prostu wyczuć, co się dzieje. Tak? Jest jedna wielka opinia, że król jest nagi, że ta cała sytuacja wielka wpompowaniem wielkich ilości pieniędzy w Lechii jest mocno naciągana, wszystko to jest bardzo mocno na wyraz. Jesteśmy świadkami tego, jak bardzo są niedopinane budżety, jak budżet płacowy jest wiecznie pusty i są opóźnienia. Słuchajcie, ktoś zawsze może powiedzieć, że opóźnienia są wszędzie, w każdym klubie i że to nie jest tylko i wyłącznie Lechia Gdańsk. Ale mnie obchodzi Lechia Gdańsk, więc dlatego się na niej też będę skupiał, bo to, co się dzieje w innych klubach, niekoniecznie mnie interesuje, albo na pewno nie z taką samą dozą tutaj mojego skupienia się na tym, więc sytuacja finansowa w Lechii jaka jest, no nie jest za ciekawa, tak? Wszystkie te górnolotne obietnice okazują się górnolotne. Myślę, że mogę Wam zdradzić troszeczkę, że się nasz e, Paulo tak troszeczkę przeliczył, jeżeli chodzi o kwestie finansowe i tego, tego które, jak, e, jakie będzie miał źródła na finansowanie klubu. Jest, on jest tylko przedstawicielem właściwie zarządu, nie jest jednoosobową właściwie. Ogólnie nawet jeżeli gdzieś figuruje jako po prostu właściciel Lechii Gdańsk, on nie jest nim, jest to po prostu cały fundusz, za którym stoją ludzie i jacy ludzie. I to jest właściwie ciekawe, bo to nie jest do końca ujęte. Pieniądze w Lechii były potrzebne od zaraz. To jest bardzo dużo, duży wpływ mają na to zachowania Adama Mandziary, tak? O to, to co on robił, do, jak, no, do jakiej skrajności doprowadził po prostu Lechię Gdańsk i jakie tam trupy po prostu wypadają z szafy. Tylko że audyt był przeprowadzony i Paulo mniej więcej o tym wiedział, czy ludzie, którzy razem z nim za tym stoją, byli tego świadomi, tego, co się może, wy, to się może wydarzyć, jeżeli chodzi o kwestie finansowe, tak? Mieliśmy zapewnienia, mieliśmy to, mieliśmy gwarancje, mieliśmy um, obietnice płynące ze wszystkich stron, jak to będzie pięknie wyglądało, albo przynajmniej jak to szybciutko sobie będzie można z tym poradzić. Żyliśmy w takiej bańce, wygrywając w pierwszej lidze. Żyliśmy w bańce, kiedy przychodził do nas Przychodził do nas e, pan Hiszpan, tak, z Wisły Kraków, z olbrzymim kontraktem, Luis Fernandez, który teraz już będzie prawdopodobnie odchodził, tak, jeżeli jakimś cudem przejdzie nawet częściowo e, testy medyczne w Rakowie, tak, no to na pewno, na pewno z Lechii odejdzie. Sam w ogóle sens tego, żeby go sprowadzić do klubu, płacić mu kolosalne pieniądze i teraz go trzymać, kiedy jest szansa, że on naprawdę wyzdrowieje i przydałby się tej drużynie, bo Ta drużyna potrzebuje zawodników troszeczkę innej klasy. Czy on taki był w tym momencie? Do tego przyjdziemy zaraz. Skupmy się na tym, że cały ten proces, który się dzieje obecnie w Lechii, zmusza nas do tego, żeby troszeczkę się nad tym pochylić i o tym porozmawiać. Dlatego ten film jest tylko i wyłącznie takim wstępem. Spójrzmy sobie na szybciutki rzut oka na tabelę. No, nie wygląda to najlepiej. Zamykamy ją na samym dole. Na zwycięstwo musimy sobie jeszcze poczekać. Było dosyć blisko. Bardzo dziwne zachowanie albo sztabu, albo kogoś, kto stoi za sztabem szkoleniowym, bo zmiany w osiemdziesiątej chyba szóstej czy siódmej, nie wiem, na pięć czy siedem minut przed końcem meczu, kiedy się ma bardzo dobry wynik i zmiany w obronie, które no, finalnie doprowadziło do tego, że mecz się przegrało. No to, to jest to coś dziwnego, tak? Czy wszyscy stoimy za trenerem Szymonem Grabowskim? No ja na pewno wolałbym, żeby on został na razie, niż odchodził. W Lechii brakuje zawodników. Jest bardzo krótka ławka. Brakuje zawodników ogranych, brakuje zawodników, którzy mają doświadczenie ligowe, którzy mają troszkę charakteru, którzy mogą gdzieś tą szatnię troszkę podnieść, bo samą młodością to można było się przemknąć przez pierwszą ligę, to co nam się udało. Ja w jakichś live'ach wcześniejszych mówiłem, że Lechia prawdopodobnie nie będzie gotowa po prostu jeszcze na awans w zeszłym sezonie. Mam na myśli nie sportowo, ale organizacyjnie i ja wtedy głosiłem taką tezę bardzo mało popularną, tak? No, oczywiście też chciałem tego awansu, nie mówię, że nie, ale głosiłem taką tezę, że jeżeli ma, ma to potrwać o rok dłużej, a ten klub ma być sprawnie poukładany i zorganizowany i gotowy na ekstraklasę w przyszłym roku, to absolutnie nie ma żadnego problemu, bo widać, że to, co się udało posklejać na szybko, starczyło na zaplecze ekstraklasy, ale już teraz no, niekoniecznie nie będzie starczyło na samą ekstraklasę. I ja wiem, że jest jeszcze parę dni do zamknięcia okna transferowego, ja wiem, że jeszcze można rejestrować później piłkarzy bez kontraktu, ale do niedawna tych piłkarzy nie można było do końca rejestrować, bo nie było na nich pieniążków. Tak? Wpadło dziesięć baniek od Gdańska i aczkolwiek ta suma gdzieś tam jest pewnie tam trochę mniejsza, ale to i tak są gigantyczne pieniądze, tak? Które zamiast zasypy, zasypywać jakieś no, bieżące potrzeby typu wypłaty, spłacanie różnych zobowiązań, to najczęściej jest przeznaczane na to, żeby, żeby tą drużynę gdzieś dobudować, żeby mogła się realizować w Ekstraklasie. Czy to jest droga? To jest kurwa patologia, a nie droga, bo w ten sposób się nie buduje klubu piłkarskiego i przynajmniej takiego na nasze oczekiwania, tak? Mam nadzieję, że do zespołu zostaną dołączeni zawodnicy, którzy będą mieli doświadczenie ligowe, niekoniecznie z wielkimi, cudownymi nazwiskami, chociaż tak byłoby lepiej od strony kibicowskiej, ale kogoś, kto ma na tyle obycie, że będzie potrafił sobie w tej naszej ekstraklasie siłowej poradzić, tak, i ma na tyle doświadczenia, że będzie mógł tą naszą młodzież gdzieś tam odpowiednio pokierować, bo widać, że takiego kręgosłupa w tej drużynie na razie nie ma na ten moment, a sytuacja po tylu meczach bez wygranej i to dalej komplikuje. Przypomnijmy sobie, Ja wiem, że to był inny czas, inne okoliczności, ale dwa lata temu też mieliśmy drużynę, która była nazwiskami super, na, samymi nazwiskami dużo mocniejsza od tego, co mamy teraz, aczkolwiek spadła z Ekstraklasy, tak? Dużo na to wpływało, dużo miało miejsca sytuacji pobocznych, które do, na to wpłynęły, aczkolwiek stało się, tak? Nie mówię i nie chcę tego, żeby tak się stało teraz, ale zastanawiam ten moment, kiedy, w którym się teraz znajdujemy, chciałbym go sobie tutaj spędzić na tym, żeby się nie pochylać nad szukaniem trenera, zastanawiać się, czy Anglik będzie lepszy od Polaka, czy może ich dwóch, a czy może bardziej w jakiejś formie. Wolałbym spędzić ten czas na tym, żebyśmy się skupili i zastanowili, jaki jest plan działania klubu, właścicieli oraz osób zarządzających. Jak, jak oni to widzą, bo chyba po ostatnich meczach naprawdę sobie już zdali sprawę, że są w kryzysie i że tego kryzysu już za zwykłym, słodkim gadaniem się po prostu tutaj nie da zaspokoić i nawet jeżeli to będzie jeden transfer z ciekawym nazwiskiem, no to to na pewno nam nie zamknie. No nie wiem, zamknie nam ust i nie stwierdzimy tak, że teraz wszystko jest już, zaczyna być o wiele lepiej. Sytuacja Luisa Fernandeza. Myślę, że podsumowanie idealne do tego to jest po prostu to jest post Grzesia Chorotki, tak, który napisał na grupie, że jak można komuś dawać, zatrudniać kogoś, dawać mu olbrzymie pieniądze i w momencie, kiedy jest kontuzjowany, cały czas mu je płacić, a teraz, kiedy on już dochodzi do zdrowia i może dołączyć z powrotem do drużyny, no to jest wypychany z klubu. I teraz są opinie dwie. Dobra, niech idzie, pograł kilku, kilka meczów, rok siedzi kontuzjowany, nie jest nam do niczego potrzebny. Że wypchnąć go nie, bo za dużo zarabia, tak? No, ktoś mu ten kontrakt dał i on go, nikt, on nikomu nie przystawiał pistoletu do głowy, żeby z nim taki podpisać. Czy on byłby wartością dodatnią do klubu, jeżeli byłby w pełni formy? Na pewno byłby wartością dla drużyny i myślę, że ma umiejętności i na pewno coś musi w nim być, jakiś duży potencjał, skoro taki klub jak Raków Częstochowa zamierza go nawet nie do końca zdrowego sobie tutaj wziąć, żeby go jeszcze gdzieś tam sobie poukładać i do, doprowadzić go do zdrowia. Czy jest to rozwiązanie dla Lechii dobre? Zejdzie z budżetu. Czy mamy zawodnika gotowego do gry? I tak go raczej nie mieliśmy w tym momencie, tak? Czy byłby on w formie wartością dodatnią? Zdecydowanie byłby. Zdecydowanie byłby, więc ja nie mam jednoznacznej odpowiedzi. Uważam, że to ruch za wczesny. Kwestia tylko, czy to Lechia chce się jego pozbyć, czy to on najbardziej chce po prostu odejść z Lechii, a wykorzystuje tutaj jakieś swoje doświadczenie, że po prostu on o tym oficjalnie nie mówi, że on chce po prostu odejść i też szuka, też sobie szuka klubu, może widzi, jaka jest sytuacja z pieniążkami i może gdzieś Woli sobie poszukać pewniejszej przystani, jaką jest Raków Częstochowa, no gdzie raczej z wypłatami nie ma pieniążków, a osoba właściciela, czyli pana Świerczewskiego, raczej gwarantuje, że to będzie szło w dobrym kierunku, tak jak, jak to wygląda całkiem, można powiedzieć szczerze, no słuchajcie, no bez owijania, bez pierdolenia, to wygląda całkiem nieźle, tak? Jeżeli nawet klub nie gra teraz w pucharach, to i tak przeszedł niesamowitą drogę i jest, no wydaje mi się, że na ten moment bardziej poważnym klubem, albo bardziej przejrzystym klubem niż Lechia, tak? No bo Lechia w ogóle nie jest przejrzysta. O Lechii tylko wiemy tylko tyle, co tam sobie możemy gdzieś przeczytać, możemy gdzieś sobie pomyśleć, ale jeżeli już ktoś głębiej wejdzie w ten temat i zacznie grzebać, tak jak ja zacząłem już to troszeczkę robić, no to, to powiem, przede wszystkim na samym początku trzeba się liczyć z tym, że się musiałem odbić od ściany kilka razy, bo wiadomości są żadne, są wiadomości są znikome, gdzieś musiałem jakoś się dogadywać, musiałem gdzieś dopraszać się o jakieś, o jakieś rzeczy, bardzo dużo anonimowo. Jakieś, w sumie się nie dziwię, ale też obiecałem, że zachowam dla siebie skąd to mam i tak to ubiorę w słowa, żeby to nie było z nikim powiązane. Aczkolwiek temat jest bardzo szczelny, tak? Czy jest szczelny dlatego, że um, ktoś bardzo szanuje swoją prywatność? Nie dlatego, po prostu samo zjawisko finansowania klubu nie jest do końca znane, wyszczególnione, jest tym, jest tym troszeczkę problem, żeby, żeby wiedzieć, skąd to są, bo w Lechii też się znajdowały pieniądze na zaraz już, kiedy one były potrzebne natychmiast w tym momencie, zawsze się znajdowały, tak? Może mogę Wam powiedzieć, że to najczęściej to wchodziły w grę jakieś czy tam pożyczki, nie pożyczki, ale jednak Paulo potrafił do kogoś zadzwonić i te przelewy na konto Lechii, na konto klubu też wpływały, tak? Czy mam o to problem, że pojawiały się pieniądze? Nie, aczkolwiek zastanawiam się czasami po prostu, skąd one się pojawiają. Czy mam do tego problem, że te pieniążki są? Na pewno nie mam do tego problemu. Mam problem do tego, że ich nie ma nigdy na czas i często nie w takim wymiarze, jak potrzeba. Tak? Argument, że nie tylko w Lechii nie jest ciekawie, nie jest dla nas żadnym argumentem, bo my jesteśmy Lechia, a nie inne kluby i to nasz obchodzi nas, nas tylko powinien obchodzić nasz klub, a nie żaden inny. Ale to już mówię, że bardziej szczegółowe dane postaram się przedstawić w przyszłym tygodniu. Nie jest to śledztwo dziennikarskie, aczkolwiek robię to po prostu z własnego zamiłowania, bo jestem bardzo ciekawy, co się po prostu tam dzieje. Odczekałem już dosyć, myślę, że wystarczająco dużo czasu, bo to mamy praktycznie rok od przejęcia klubu i tak jak wiele rzeczy mogliśmy nie widzieć, nie chcieć widzieć, czy przemilczeć na samym początku, to myślę, że już po takim czasie, jaki mamy teraz, po roku, możemy troszeczkę to ocenić, możemy się zagłębić i możemy zadawać pytania, na które mam nadzieję, że zostanie udzielona nam jakaś odpowiedź, albo sami będziemy mogli dojść do jakichś wniosków. Mam nadzieję, że mój materiał, który się ukaże, chociaż troszeczkę w tym pomoże. A jak na razie co no? Szykujmy się, czekajmy, a my swoje przede wszystkim wierzymy, tak? Nie załamujmy się. Idziemy, mam nadzieję, że pójdziemy w dobrym kierunku. Reszta materiału za tydzień. Dzięki Wam bardzo, a my swoje. Usłyszałem.